Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Darek, a wy oglądacie kanał Gruba Łuska. Dzisiaj trzeci dzień po otwarciu sezonu. Wybieramy się z powrotem na Belly Boata, więc zapraszam was do oglądania. O je, w końcu. Kurde, powiem wam, że no ze 40 minut rozpakowywanie się mi zajęło, ale już lecimy. Odczepię tylko wędkę. I teraz jeszcze pierwsze co zrobię, to wybiorę sobie przynętę. Ja już wiem, na co chcę zacząć. Na takiego potwora. Oliwki ołowiane. Chyba 15-gramową wezmę, bo tu jest dosyć głęboko. Już sobie mogę echosondę odpalić. Tak, wezmę 15-gramową. Oliwki wezmę sobie do kieszeni, żeby mieć blisko do wymiany i tak dalej. Jest tu metr pode mną. Tak. I możemy machać. Pierwsze rzuty wzdłuż kładki. Już mamy 3,7 metra. Niesamowicie. Super miejsce.
I następne rzuty w stronę brzegu. Lecę do mostu. Wiem, że ten brzeg jest bardzo atrakcyjny tam z tej strony. Bo pozwalam przynęcie po opadzie lecieć opadem. <laughs> Tak to można nazwać. Powoli, nie śpieszę się zbyt bardzo. Mam czas. Mimo tego, że trochę późno wystartowałem. Chciałem być z pół godziny wcześniej na wodzie. No ale powiem wam szczerze, że kurczę, rozłożenie się z tym belly boatem, z tymi wszystkimi pierdołami, zabezpieczenie się, że zrobienie tego dokładnie, żebym gdzieś później niczego nie utopił albo sam siebie, zajmuje trochę czasu jednak. I to nawet dosyć sporo. I 3-2 metra tu mamy pod tym. Fajne miejsce na suma. I powiem, że też zapomniałem kwoka, a miałem sobie wziąć tak tylko, żeby pokwoczyć, żeby zobaczyć, czy cokolwiek tutaj się wynurzy. A powinny być tu sumy, kurde. 3-6 metra. No turbo zajebiście wygląda ten brzeg, no. Nie mogę się na niego napatrzeć. Ogólnie miejsce, żeby obłowić tak porządnie, to tu można spędzić ze 3-4 godziny. Jak nie lepiej. On, tu jest taka góra. To było branie, to było branie. Widzieliście to? Oj. Od razu branie, patrzcie. Trochę sobie podkręcę hamulec. Tak, żeby te zacięcia jednak były mocniejsze. Ale super, ale super. Było uderzonko. Chyba że o leszcza się obiłem. Bo to tak to było czuć, jakby było otarte. Ale to dobrze, dobrze, że o leszcza się obiłem. Bo są leszcze, to są i duże mamuchy. I tu nie ma gadania. O kurde, jak tu głęboko. 5-3 i dalej schodzimy, dobra. Super. I tutaj na dnie się pokazują jakaś właśnie ławica ryb. 5-9. Bo ho, ho, Merry Christmas. Nie sądziłem. To jest naprawdę ciekawe miejsce. 6-3, 6-4 i dalej się głęboko robi. 6-6, 6-7. Zaraz będzie 7 metrów. 4-2 i pojedyncze zapisy na echu. Ale wszystko naprawdę płytko.
Może za szybko schodzę i za głęboko łowię. Po prostu trzeba wyczekać te ich poranne ugryzienia. Chyba. Ale to powinno być lada moment. I one tu powinny walić. Patrzcie, jakie to miejsce fantastyczne. No fantazja, takie miejsca uwielbiają szczupaki. Wpływ. Tam jest płyciej na 100%. Tu jest trzcinka. Tam jest drzewko, łódeczki. Widzę tu też sporą ilość perkozów, więc jest drobnica. One nam też pokazują, gdzie są rybki. Nie tylko echosonda. Ściąga mnie tutaj, ale specjalnie chcę, żeby to tak się stało. Żeby mnie to ściągło. Zobaczę sobie, jak to wygląda. Tylko chcę wpłynąć po cichu, a wypłynę już głośniej. Tak, jeszcze wzdłuż brzegu jeden porządny rzut. Dam jeszcze 10 minut tej przynęcie i zmieniam na coś innego. Fajnie, bo są chmurki i nie będę się dzisiaj grzał ani nie opalę się jakoś, kurde. To mi się podoba. Jak widać, nie wykonuję jakichś turbo dalekich rzutów. W sobotę na rozpoczęciu po prostu zrobiłem ich tak dużo, że później na drugi dzień ręka boli. <laughs> Chyba się to nie opłaca. Teraz już trzeba wykonywać dalsze rzuty. Uwielbiam tak porośnięte miejsca. Ciężko czasami z tego szczupaka wyciągnąć, ale jak wyciągniecie, to zazwyczaj jakąś petardę. I przyszedł czas na zmianę. Nie wiem, czy nie zrobiłem błędu i mogłem wziąć innego tego trauta, bo ten szybko schodzi. A przecież pływamy w zielsku, cholera. I już takie zielsko ciągnę. A nie, zaplątał mi się po prostu podczas rzutu. No tak też się zdarza. Dosyć szybkie prowadzenie. No bo w zielsko mi wejdzie, nie? Wolniej prowadziłem tamtą przynętę. Przynajmniej mogłem wolniej prowadzić. Ale to muszę szybciej.
Widzicie, inaczej o. Ciągnę takie sałatki i inne pierdółki. Dobra. Nie wiem, ile metrów zrobiłem, ale spadam pod most z powrotem. Opierdzielę go w drugą stronę. No tak mi się to miejsce spodobało, że tu wrócę. Na pewno. Wrzucę sobie przynętę daleko na głęboką wodę, tak żebym w zielsko nie trafił. Pyk. Piąteczka, silniczek. Jedziemy z koksem. No i powiem wam tak, pod mostem jestem. Jest bardzo dużo drobnicy na echu. Jest dosłownie po środku mostu taka fajna góreczka. Ale na razie obrzucam boki. Jeden, drugi bok. Jest to 8 metrów, ale wszystko, cała ryba, cała drobnica, która się pokazuje na echu, jest w połowie wody. Są też pod nią większe łuki. No powiem wam, że miejsce wygląda naprawdę zacnie. No i tu mamy 8 metrów. Ojej, ojej, oj. Otarłem się o jakiegoś leszcza. <laughs> No leszcze lubią się ocierać, kurczę. Miałem tu być wczoraj, ale wczoraj było tu tyle ludzi. Tak dużo łódek pływających na nartach, nie nartach. A dzisiaj poniedziałek, wszyscy w robocie. A ja we wodzie. <laughs> O, tu jest piękny łuk, patrzcie, pod spodem. Ładniutki. Zastanawiam się, czy zaraz gumy nie zmienić na taką, którą mogę prowadzić opadem. Bo chodzi o to, że ten szczupak też tak przecież bierze, nie trzeba tylko prowadzić prosto lub z takim slajdem, nie? I zaś zmieniłem przynętę na coś takiego. Jestem z drugiej strony mostu. Bardzo, bardzo powoli prowadzę przynętę, bo już próbowałem prawie wszystkiego i szybko, i na boki, i takie jigowanie, i po prostu zwijanie do przodu, i wolniej, i szybciej. I teraz próbuję tak turbo wolno. Patrzcie tu, jak powolutku korbeczką kręcę, wędkę jeszcze do dołu. Ta przynęta bardzo powoli opada, więc nie przejmuję się, że gdzieś tam tknę dno czy coś, że się zaczepię. Po drugie, tam gdzie rzucam jest około 1,5 do 2 metrów, a ściągam to na 3-6 metra, 4. Może coś na takim turbowolnym prowadzeniu uderzy. Czasami warto przyspieszyć kawałeczek.
Może być dzień bez ryby. Nie no, nie pozwolę se na to, no. No i teraz na slajderka padło. Odpłynąłem, jak widzicie, od mostu. Jestem na 2 metrach głębokości. Bardzo dużo roślinności. Trzeba w miarę po wierzchu prowadzić przynętę. Prowadzę ją też w miarę szybko, że jak będzie stał w tym zielsku, żeby nie miał za dużo czasu na zastanowienie się, czy uderzyć w tą przynętę, czy nie. Bo pod mostem ryby były, ale ewidentnie albo nie brały, albo się czegoś bały. Woda jest naprawdę czysta i widoczność nie jest bardzo dobra, więc jednak chyba szybkie prowadzenie. Myślę, że w tym zielsku jakiegoś uda nam się wydłubać. I tak raz, dwa razy rzucam powiedzmy na wprost na te 3-4 metry i tak ściągam do 2, 2,5. A później parę razy rzucam w stronę trzciny na tą metrową wodę i stamtąd jadę jak szybko się da. O, już jakiś trollingowiec tam, no jasne, no przecież z trolla to trzeba, nie? Ale dobrze, że wędkarz, a nie jakiś baran na tych nartach wodnych, bo zaraz, kurde, bym się denerwował, że no co jest, ale przecież ja tu wędkuję. No i zaś przyszedł czas na zmiany. Ej, idzie ty machnąć, kurde. Jedno mnie boli, że nie widzę po powierzchni żadnych rybek, ani żeby coś za nimi skoczyło. Nigdzie, dosłownie nigdzie. Tylko tam pod mostem się te leszcze pokazały parę razy. I to tyle. No, to chyba tutaj już jest po moich rybkach. Płynę na drugą stronę. Mam nadzieję, że on tam nie przepłynie za chwilę, nie? <laughs> No, a jako że jest kawałek do przepłynięcia na drugą stronę, to wezmę sobie takiego. Machnę nim. Odpalę silnik. I taki ala trolling sobie zaliczę. Patrzcie, jaki fajny kajaczek wymyślny, ale to elektryk. Ale sunie na tym super, świetnie. Duże przynęty tylko i wyłącznie na szczupaka. Thanks.
Tak. I jak widzicie takiego wędkarza, co tam płynie, to warto podpatrzyć, gdzie on łowi, bo widać, że on te miejsce już zna. On tu nie pierdzieli się, płynie w bankowe swoje miejscówki. Bo gdyby nie znał tej wody, to już by miał te przynęty za sobą i już by je trollował. Bo on tu na trolling przyszedł. Miałem uderzenie pod samymi nogami na spadzie z 3 na 4,6. No pod samymi nóżkami, no kurde. Piękne uderzenie. No niestety nie wyjechał. No tak bywa. No i miałem dwie spinki tutaj w wejściu do tej zatoki. Zmieniłem na okonia, bo mogę prowadzić bardzo blisko powierzchni, a jest tu bardzo dużo, dużo roślinności. I z tej roślinności wyjechał. No ale dwie spinki. No i teraz wpadnie na takiego. Te same kolory, na które miałem branie, tylko inne prowadzenie. Rzuty w stronę brzegu, pływam na 3 do 4 metrów. Tam jest dużo zielska przy brzegu. Wędka troszkę wyżej, tyczkę, szybsze prowadzenie, ale jak już powoli wiem, gdzie wychodzę z tego zielska, albo gdzie one zaczyna się zanurzać, to zwalniam. Niech ten szczupak ma czas na uderzenie tego. Kurde, szkoda, dwa razy podszedł i proszę, ja się dwa razy spiął, no cholera jasna. Dobra, założyłem takiego slidera, ja wiem, może z 5 rzutów i przed chwilą miałem tu piękne wyjście. Taki szczupaczek z 80. Może powtórzy. Szkoda, kurde, powiem wam tak. Trzeci szczupak, który mi uderzył w przynętę, no ten się nie zapiął. Ale kurde, szkoda, bo widziałem, że branie bardzo agresywne. Jednakże nie wpiął się. Jest! O, patrzcie, poszedł. <laughs> A, dlaczego? Czy ten slider był na niego za duży? Nie miał 80. Myślę, że 70 to max. I patrzcie, na tej najpłytszej wodzie 2 metry, 1,50 m. Na głębszej nic się nie działo.
No nic no. Pewnie teraz już trzeci raz nie powtórzy. Nie mam na co liczyć. Zjeżdżam trochę na głębszą, bo przesadziłem. No i patrzcie, wyłączyłem tylko kamerę, nie? I uderzenie przy samych nogach. Możliwe, że to ten sam. Ale jest! A! Nie jest jakiś ogromny czy coś. No niech się wypstryka, niech się wyszaleje, o tak. A jednak agresywne prowadzenie, agresywny kolor. Zmiana przynęty skutkuje bardzo często. A tak. No, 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 no. Pokaż, pokaż, co potrafisz. Uhu, o ty kurde. <laughs> Patrz, ale ucieka. A, bo się owinął. Dlatego. Dobra, odszczepimy cię tu maleńki szybko. Mam nadzieję, że szybko. Jedna kotwica wyszła, druga wyszła. Dawaj trzecią. I cię teraz wypuszczamy. Jest, i trzecia wyszła. Patrzcie, aż wygięła mi się ta kotwica. Zaraz wam pokażę. Najpierw rybka. Taka nieduża. O kurczę, chyba upieprzyłem, co? Taki szczupaczek. Nawet, a w sumie go tu przymierzę do wędki. No 50, 60, 68 centymetrów. Do wody. Pam, padadadam. Patrzcie, pokażę wam coś, co mi się stało. Patrzcie, jak się wygięła ta kotwica. Wyprostowała się. To jest znak, że trzeba ją jak najszybciej wymienić. Oczywiście ja kotwicy przy sobie nie mam, ale jak wrócę do domu, to to wymienię. Nawet w samochodzie chyba mam, bo przy następnej rybie może być spinka przez coś takiego, a jak weźmie już naprawdę ładna ryba, to się wkurzę, jak ją stracę. Więc sliderek 12, super.
Nieźle popierdzielają. Fale robią jak na morzu, nie? Niesamowicie, patrzcie jakie fale. Huhu. Ale to jeszcze nic, były większe. Ach. Dawno nie było dziabnięcia, przed chwilą miałem uderzenia, patrzcie. Tu jest podarta, tu jest podarta, ładny pysk. Myślę, że coś koło 80 mogło być. O, jeszcze tu jest pocięta, cała. No ale trudno, nie wpięła się, jedna kotwica. No i tak bywa, no, na 4,5 metra. Patrzcie. <laughs> Patrzcie, jaki brązowy jestem. Jak widzicie, rzeczy leżą, czyli koniec. Jedna rybka, trzy spięte, dwa brania. Nic poza tym. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że też zaczęło bardzo dużo łódek pływać, jednak pływają codziennie. Myślałem, że poniedziałek tych łódek tutaj nie będzie. Może ta ryba po prostu siedzi gdzieś głębiej i tak dalej. Na pewno przyjadę tutaj jeszcze na sandacza z belly boata i na okonia, bo zauważyłem, że jednak tej drobnej rybki na dnie jest dużo więcej niż jakichś większych. I to mogą być właśnie stada okoni. Może być to coś innego. Echosonda nie pokazuje okoń. <laughs> To było na tyle. Dajcie łapkę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Elo.